Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z trzema zdrapkami. Wkład to jest piętnaście złotych, czyli całkiem niedużo. I mam tutaj zdrapkę za dwa złote. Wygraj super siódemka. Owocowa eksplozja za trzy złote po raz pierwszy na moim kanale. Nie robiłam mm, premiery, ponieważ no tak jak mówiłam wcześniej, ta zdrapka mnie bardzo zawiodła, więc e, oczywiście e, pojawiać się będzie na moim kanale, ale pewnie sporadycznie, bo mm, nic tutaj w niej wydrapać nie mogę, chyba że się coś zmieni, to <laughs> będzie inaczej. I świąteczny kalendarz za dziesięć złotych. Dwie żółte, jedna czerwona, czyli można powiedzieć zestaw bardzo świąteczny. Dobrze, szukam siódemeczki. Mam sześć, pięć, trzy, dwa, osiem, dziewięć i cztery. <coughs> Owocowa eksplozja, kolor bardzo ładny, taki miodowy można powiedzieć. Apetyczny w każdym <laughs> razie. A zobaczymy, jak to będzie z kasą. Tu mam kiwi. Tu jest jabłko. Truskawa. A tu są bananki. Pomarańcza i cytryna. E, awokado i ananas. Ananasiki tutaj są jeszcze. Figa i arbuz. E, brzoskwinia i karambolka.
I tu mam winogrona i borówkę. Oj, niestety nie będzie wygranej. Tutaj zostaje gruszka, wiśnie, kokos, wiśnie, gruszka. Zdrapka jest pusta. Dobrze, i ostatnia szansa, ostatnia nadzieja w świątecznym kalendarzu. Szukam sobie gwiazdki, a mam świecę, ciuchcia, kula, rękawica, anioł, lizak, kartka, czapka, bałwan, stroik, gwiazdka, czyli wygrana. Mhm. Jakoś tak mi się <laughs> wydawało, że większa jest ta gwiazdka, no ale gwiazdka to gwiazdka, nie? Dzwonek, skrzat, skarpeta, sanie, szyszki, bałwa, y, piernik, sorry, kożuch, kominek, trąbka, choinka, łyżwa, sople, bębenek. A tu szukam trzech takich samych kwot. dwa miliony trzydzieści, sto pięćdziesiąt, dwa miliony trzydzieści i dziesięć tysięcy. W bonusie szukam Mikołajka, a jest konik na biegunach.
No i tu mam zwrot i ten świąteczny kalendarz ratuje draping, ponieważ dwie poprzednie zdrapki są puste. Tak jak mówiłam, mały wkład, ale e, też mała strata, tak, bo e, włożyłam piętnaście, wydrapałam dziesięć, czyli jestem pięć złotych na minusie. E, to jest e, można przeżyć, prawda, pięć złotych. Kochani, kończymy tydzień. Mam nadzieję, że przyszły będzie lepszy, bo ten nie był za dobry, jeśli chodzi o zdrapki. Życzę Wam oczywiście wysokich wygranych. Niewysokich też, no. Małe wygrane też cieszą, prawda? Mnie cieszą wygrane. Małe czy duże. <laughs> Piszcie komentarze, subskrybujcie, lajkujcie. Serdecznie Was pozdrawiam i do przyszłego tygodnia. Trzymajcie się. Pa!